Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rysować ludziki. Będą potrzebne nam kartki, ołówek, flamaster, tekturka i nożyczki. Na tekturce rysuję owal i prostokąt i wycinam. Najpierw odrysowujemy głowę ludzika. Zostawiamy trochę miejsca na szyję. Kładziemy prostokąt i robimy tułów. Teraz możemy dorysować szyję i będziemy robić kończyny. Możemy sobie pomyśleć, jak ten ludzik ma się zachowywać. Czy ma siedzieć, czy ma stać, czy ma biec. Zaczniemy od takiego stojącego. Możemy dorysować mu nogi i ręce. Natomiast chciałbym, żebyście zauważyli pewne zasady. Tu, gdzie będę rysował takie kropki w połowie nóg i w połowie rąk, to będą łokcie i kolana. Na końcu rąk możemy dorysować takie umowne dłonie, takie trójkąty. Stopy też mogą być takimi wydłużonymi, trójkątnymi kształtami. Jeszcze, jeżeli chcecie, to dorysujcie trochę grubsze nogi, żeby nasz ludzik nie był zupełnie pozbawiony ciała. Teraz możemy zrobić biegnącego ludzika. Podobnie odrysowujemy głowę, kawałek przerwy między głową a tułowiem na szyję. Rysujemy jego brzuch. Nie zapominamy o szyi, która będzie łączyć głowę z tułowiem. I teraz rysujemy takie nogi, które będą biec. Będą pokazywały, że nasz ludzik biegnie. Więc nie będą prosto rysowane, tylko pod kątem. Pamiętamy, że tu są nasze kolana, one się zginają. Więc drugą nogę możemy zrobić w połowie wygiętą. I tak samo robimy z rękami. Tu w połowie jest łokieć, więc się zgina ręka i druga może jeszcze też być zgięta już w drugą stronę. Te kąty, które tutaj będziecie rysować, Mogą być różne, bo wiadomo, że ręce nam się zmieniają, jak biegniemy, ich położenie się zmienia. Teraz rysujemy stopy trójkącikowe i dłonie. Już mamy drugiego ludzika, który biegnie. Teraz trzecia propozycja. Siedzący ludzik. Znowu robimy to samo. Odrysowujemy. Tułów będzie w odstępie od głowy, żeby się zmieściła szyja. No i teraz zmiana, bo nogi będą inaczej narysowane. Więc tutaj jest jeden kawałek nogi. Mamy kolano zgięte i na podłodze opartą stopę. Ręce znowu z łokciem tutaj wygięte i oparte o stół, na którym jest talerz z ukochaną zupą mleczną. Kolejna propozycja ludzika, który szuka czegoś na ziemi. Kładę prostokąt w poziomie i głowę pod kątem. Odrysowuję. Nie zapominam o szyi. I teraz nogi będą zgięte w kolanach. Jedna ręka będzie podpierała ciało, będzie oparta o ziemię, a druga wygięta trzymała lupę. Jeszcze oczywiście druga noga, o której zapomniałem. Sklęczący ludzik, który szuka czegoś na ziemi. Ostatni ludzik, który będzie coś pchał. Na razie odrysowuję głowę. Trochę nachylony tułów, szyję. I teraz nasze nogi będą znowu w kolanach zgięte, z trójkątnymi strzałkowymi stopami i wyprostowane w łokciach ręce. Będzie przepychał wielką szafę. Teraz możemy dorysować buzię i pokolorować nasze ludziki. Dorysowujemy fryzury, które będą nam pokazywały, czy jest to dziewczynka, czy jest to chłopiec.
Teraz możemy zabrać się za kolorowanie. Te 5 propozycji, które tutaj widzieliście przed chwilą, to nie są oczywiście wszystkie, które możecie wymyślać. W zależności od tego, jak ułożycie te podstawowe elementy, wasz ludzik będzie wykonywał różne czynności. Tutaj jest śpiący. Stojący na rękach ludzik będzie miał głowę skierowaną do dołu. Tułów będzie nad nim i oczywiście nogi będą na samej górze. Ciągnący coś ciężkiego. I to już koniec na dzisiaj. Życzę miłej zabawy.